Witam Państwa, dzień dobry, Krzysztof Stankowski, AGROBARD. U naszego dobrego znajomego Piotra będziemy testować maszynę w wadze 2600 do przygotowania terenu pod nasadzenie borówki. Dlaczego akurat maszyna w tej wadze? Ze względu na już spory zasięg i głębokość kopania, która dochodzi do 2,90 i dzięki takiej maszynie jesteśmy w stanie zrobić cały zagon, stając za kolejnym rządkiem, prawda? Czyli Piotrek będzie mógł sobie sadzić wąsko, a my tą maszyną będziemy tutaj mogli sobie swobodnie manewrować. Spodziewałem się też po tej ziemi, jaką Piotrek ma, że tu będzie po prostu na tyle ciężko, że dla maszyny w wadze tam rzędu 1800 kg będzie ciężko. Ale okazuje się, że gleba jest dość dobrze przygotowana i też jest zróżnicowana i im dalej pracuję, tym tutaj jest po prostu lżejsza ziemia, więc ta maszyna sobie naprawdę spokojnie daje radę. Mini koparka New Hollanda E25D może być wykorzystywana w pracach do budowy konstrukcji sadowniczych, przeciwgradowych, do wkręcania kotew, do wstawiania słupów, do wszelkich prac pod wykopy fundamentów, budowy linii nawodnieniowych, korytowania pod kostkę i tysiąca różnych innych zastosowań. Miałem przyjemność pracować kilkoma już minikoparkami w różnych wagach i naprawdę mogę powiedzieć, że liczba zastosowań, do których one się przydają, jest ogromna, a do tego są to maszyny, które pracują przy minimalnych kosztach. Zbiornik paliwa w takiej maszynie wystarcza prawie że na cały dzień pracy. Tu już mamy maszynę obrysową. Mieści się w obrysie gąsienic. Dzięki temu tam, gdzie wjedziemy, tam się obrócimy. Nie musimy myśleć o tym, że uszkodzimy komuś jakiś trawnik, coś mu zniszczymy, czy uszkodzimy sobie maszynę. Gdzie wjedziemy, tam się obrócimy, a z drugiej strony mamy już na tyle dużo miejsca, że możemy tu spokojnie pracować. Komfortowy, materiałowy, amortyzowany fotel, podnoszone obie szyby, jedna z drugą się łączy, co też zaraz zademonstruję. O, i wtedy mamy naprawdę bardzo dużo miejsca. Nawet duży operator może sobie swobodnie rozłożyć nogi i jest w stanie tutaj pracować. Większy przewiew, uchylana szyba, obrót ramienia względem kabiny na joysticku, obwód hydrauliki zewnętrznej jest sterowany proporcjonalnie. Także komfort taki, jakiego w dzisiejszych czasach użytkownik wymaga przy maszynie obrysowej. Jeżeli macie Państwo więcej pytań lub chcielibyście przetestować naszą maszynę, to zapraszam do kontaktu już bezpośrednio do mnie.